O D T dwadzieścia pięć N i O D T trzydzieści pięć N to osuszacze domowe, które pozbędą się nadmiaru wilgoci z pomieszczeń aż do czterdziestu sześciu i pięćdziesięciu czterech metrów kwadratowych. Może to być salon z aneksem, garaż czy piwnica. Osuszacze pozwalają usunąć odpowiednio do dwudziestu pięciu i trzydziestu pięciu litrów wody na dobę. Osuszacze są bardzo łatwe w przemieszczaniu dzięki wbudowanej rączce i kółkom, a ich gabaryty pozwolą umieścić je nawet w najmniejszych pomieszczeniach. O D T dwadzieścia pięć N i O D T trzydzieści pięć N posiadają elektroniczną regulację poziomu wilgotności powietrza, którą możemy ustawić w zakresie od trzydziestu pięciu do osiemdziesięciu procent. Dzięki temu uzyskamy odpowiedni poziom wilgotności w naszym pomieszczeniu. Zaletą tych osuszaczy jest duży zbiornik na skropliny o pojemności trzech i czterech dziesiątych litra. O zapełnionym zbiorniku poinformuje Cię świecąca dioda oraz sygnał dźwiękowy. Urządzenia posiadają tryb ciągłego osuszania, dlatego producent dodatkowo dołącza do zestawu wężyk odpływowy. Dzięki temu możesz zbierać wodę do znacznie większego pojemnika lub odprowadzać ją bezpośrednio do odpływu, bez konieczności cyklicznego opróżniania wbudowanego zbiornika. Oprócz standardowego trybu osuszania O D T dwadzieścia pięć N i O D T trzydzieści pięć N mogą pracować w trybie turbo, gdzie prędkość wentylatora jest wyższa w celu szybszego osuszenia pomieszczenia lub w trybie komfortowym, gdzie osuszacz dostosowuje wilgotność do temperatury w pomieszczeniu. Udogodnieniem jest dotykowy i intuicyjny panel sterowania. Jego przyciski możesz zablokować, korzystając z blokady rodzicielskiej. Pozwoli to na zachowanie ustawień w sytuacji przypadkowych zmian. Z przydatnych funkcji znajdziesz timer, który pozwala ustawić czas pracy urządzenia, po którym nastąpi jego wyłączenie lub włączenie. W osuszaczach zastosowano zmywalny filtr wstępny. Pozwala on zachować czystość naszego osuszacza, dbając, aby nie przedostały się do niego zanieczyszczenia, takie jak sierść czy kurz. Jest łatwy do utrzymania w czystości. Wystarczy go odkurzyć lub umyć wilgotną szmatką. Co więcej, na osuszacze powietrza Warmtec daje aż trzydzieści sześć miesięcy gwarancji w systemie door to door, czyli o rok więcej niż standardowo. Wybierz komfortowe rozwiązania od emultimax kropka p l.